Witam Was serdecznie i witam Dorotę. Dzisiejszym gościem jest właśnie Dorota Johansson. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałam. Zresztą moja sąsiadka, mogłabym powiedzieć, nie jest niedaleko Kopenhagi, bo mieszkasz w Malmo, prawda, Dorota? Mówię troszeczkę.
Zgadza się.
Tak. Właśnie przed chwileczką dopiero do mnie to doszło, że mogłyśmy się spotkać na żywo, bo przecież Kopenhaga i Malmo to jest kilka minut tylko <laughs> drogi. No fajnie, cieszę się w każdym razie, że się udało spotkać. Słuchajcie, Dorota brała udział w esencji jogi kundalini i to jest właśnie cykl tych spotkań, gdzie ja zapraszam uczestników czy uczestniczki, do tej pory były same kobiety, na tych spotkaniach właśnie kursu Esencja jogi kundalini, dlatego że chciałabym, aby uczestnicy opowiedzieli o tym kursie, no bo wtedy jest takie troszeczkę inne do tego podejście i myślę, że jeżeli któraś z Was, ktoś z Was się zastanawia, żeby czy się w ogóle ten kurs jest dla Ciebie, to takie różne rozmowy i opinie się bardzo przydadzą. Witam Ciebie, Dorota.
Witam.
Powiedz mi, kiedy Ty brałaś udział w kursie?
E, mniej więcej chyba rok temu faktycznie.
Rok temu, w tej ostatniej edycji.
Tak, tak.
I jak to się stało, że zapisałaś się na ten kurs? Czy już praktykowałaś jogę kundalini wcześniej, czy to było jakoś takie niespodziewane dla Ciebie?
Ja może zacznę od początku, jak się zaczęła cała ta moja podróż z jogą kundalini.
No właśnie.
E, tutaj byłam na takich warsztatach tygodniowych i tam mieliśmy różne zajęcia. Między innymi była sesja jogi kundalini. Ja wtedy nie wiedziałam, że to jest joga kundalini. Jak się dowiedziałam, to wydawała mi się raz, że dziwna, a dwa, a dwa, że nazwa wydawała mi się taka troszeczkę podejrzana, przyznaję się.
Mhm.
Na tym, na tych warsztatach również było dużo takich oddechowych zajęć. W związku z tym, że byliśmy odcięci zupełnie od świata, nie mieliśmy żadnych komórek, więc jak przyjechałam po tygodniu do domu, to rzuciłam się od razu na internet i zaczęłam szukać oddechu ognia, bo to mnie tak jakoś zaintrygowało na tym kursie, na tych warsztatach. No i znalazłam tam y, klip z tobą. No i widzę, że kurczę, fajnie to tłumaczyłaś.
<laughs>
Ja mówię, zobaczymy, co ta kobitka ma jeszcze do <laughs> zaoferowania. No więc, więc popatrzyłam bardziej na twoją stronę i kurczę, mówię, ona jest instruktorką jogi kundalini. No więc sobie pomyślałam, chyba to nie jest jednak przypadek. Czyli zobaczymy, co ta, co ta nazwa, że tak powiem, co to jest w ogóle ta joga kundalini. No i zaczęłam patrzeć na inne różne twoje filmiki. Zaczęłam trenować tą jogę kundalini. No i wciągała mnie w jakiś sposób, ale czułam, że po prostu nie wiem, co to jest. Czułam, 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 kurczę, ja chciałabym wiedzieć coś jeszcze więcej, bo chciałam to kontynuować, jakoś intuicyjnie czułam, że chcę, ale nie za bardzo, a co za bardzo nie wiedziałam, co to jest. No i weszłam na twoją stronę I popatrzyłam tam, że masz kurs, który się właśnie nazywa Esencja Joga Kundalini. No więc sobie tak pomyślałam, że jak sama nazwa wskazuje, esencja, czyli to te najważniejsze. No więc, no więc zapisałam się na ten kurs. Tak się <laughs> zaczęła moja droga w tym kierunku, można powiedzieć, tak.
Zaczęło. Czyli byłaś na tym kursie, bo do esencji jogi kundalini można się zapisać właśnie, w, kiedy ten kurs trwa, jakby powiedzieć, na żywo, kiedy jest też y, nasze spotkania na żywo.
Mm.
Ty się spotkała, ty się zapisałaś na tą wersję, czy zapisałaś się na tą wersję bez y, spotkań y, tych na żywo?
Nie zapisałam się na wersję z tymi spotkaniami. Ten kurs w ogóle bardzo fajnie jest ułożony systematycznie, pedagogicznie. Naprawdę fajnie, Aga, to zrobiłaś. O ile pamiętam, to chyba jest tam osiem modułów.
Tak.
Tam jest osiem modułów i zawsze materiały dostawaliśmy w piątki,
Zgadza się.
a w poniedziałki mieliśmy live'y.
Tak, no to byłaś na żywo, to ty byłaś na tym.
To byłam na, ja, ja byłam na całym, na, na tych, tych, tak.
Tak.
E, więc tak, w piątki dostawaliśmy te wszystkie materiały. Było spokojnie, można sobie było przejrzeć, potrenować e, samemu, jeżeli się chciało i przemyśleć, jakie są pytania. Była też również grupa facebookowa, e, o ile pamiętam.
Tak.
I to, co jeszcze fajne było, to był fakt, że zawsze po każdym module były notatki, takie jakby no, streszczenie tego wszystkiego. E, no i fakt, że można było zawsze albo sobie powtórzyć, albo popatrzeć raz jeszcze, albo nawet jak nie miało się możliwości, bo jakby nie patrzył, to jest jednak osiem tygodni, także przez ten czas czasami jakiś <laughs> poniedziałek odpadł, to można było sobie spokojnie, że tak powiem, przejść no, przez materiały i przez live'a jeszcze raz. Także ta, no, to było po prostu bardzo wygodne i fajne.
Bardzo się cieszę. Tak, bo ja jak mówię, że to są spotkania na żywo, czy nasz kurs na żywo właśnie w tym sensie, że on jest nadal online, tylko z tymi spotkaniami na żywo, tak, tak żeby ja sama z własnego doświadczenia wiem, jak uczestniczę w różnych takich kursach, więc jak mam tylko materiały online, to zazwyczaj zapisuję się i zostawiam sobie na później i zawsze myślę, że teraz, no to jeszcze nie teraz, to, to sobie tak.
Mm. Mm. Mm.
A jak są spotkania na live'ach, to wtedy też zależy mi, żeby być jednak i wtedy ja idę z tym kursem.
Mm.
Więc to była też taka moja tutaj, taki pomysł właśnie na to, żeby zainspirować i zmotywować wszystkich, żeby ten kurs w ogóle przejść, bo czasami się zapisujemy, wydamy pieniądze i później czeka to w kolejce, <laughs> tak jak z książkami, które kupimy, czekają w kolejce na przeczytanie.
Mm. Mm.
Powiedz mi, co jakby najbardziej ci się, może nie wiem, co za bardzo cię zaintrygowało może, który, który moduł, czy pamiętasz, nie wiem, coś takiego, co tam ciebie zainteresowało najbardziej w tym kursie?
W związku z tym, że ja nie miałam wcześniej żadnego kontaktu z jogą kundalini, a w ogóle z jogą jako taką, oczywiście tam co nieco każdy z nas wie, ale nie, nigdy jej nie trenowałam, nie próbowałam, tylko ogólną taką jakąś informację gdziekolwiek gdzieś tam nabyłam. Także od tego trzeba zacząć, że na początku, kiedy się trenowałam, jeszcze zanim, zanim zapisałam się na ten kurs, to zastanawiało mnie zawsze, co to jest ta kryja, o co, jakieś nazewnictwo, które było mi nieznane, mula bandha, o senadi mantra, o kryja, o ja, wszystkie takie rzeczy, więc y, na początku przede wszystkim dostałam te podstawy, które mi były potrzebne, żeby w ogóle jakoś to zrozumieć. O ile pamiętam, to też ty udostępniłaś takiego e-booka z różnymi pozami, asanami, który, który też był bardzo fajny, ponieważ w związku z tym, że ja nie miałam pojęcia zbyt o jodze, więc to już tu mi dało jakiś, że tak powiem, no jakiś początek, który, nie wiem, czułam się po prostu pewniej.
Tak.
E, Także to mi było bardzo potrzebne do tego pierwszego zaspokojenia, zwłaszcza co to jest ta kryja, już później mogłam wiedzieć, jak to kombinować z mantrami, z medytacjami. Także ten pierwszy, pierwszy <laughs> moduł bardzo mi się podobał. I potem dopiero otworzyła się cała ta, cała ta reszta, że joga kundalini, że tak powiem, jest związana z jeszcze z wieloma rzeczami. Także miałam później jeszcze i czakry, i aura. Tam właściwie każdy moduł ma coś tam. I mi się wydaje, że jakoś tak intuicyjnie, i później też są praktyki w każdym module, intuicyjnie się, że tak powiem, polubi się coś <laughs> bardziej.
Mhm.
Także trudno mi jest wybrać, wybrać jakiś konkretny moduł, ale definitywnie ten pierwszy dał mi takie, takie podstawy, które ja w tym momencie potrzebowałam.
Mhm. Taki fundament, tak, tak, dokładnie.
Tak, dokładnie, dokładnie, tak.
Mhm. A powiedz mi, czy praktykowałaś, bo tam w każdym module jest kryja, tak też, bo ja też dobierałam tak się te kryje, żeby mniej więcej do tematu i czy praktykowałaś te kryje równie, równie z tym, z tym kursem, czy potem sobie je powtarzałaś, albo na przykład, nie wiem, czy miałaś jakieś takie, bo rozmawiałam z kilkoma osobami, które mówiły, że robiły sobie te kryje w trakcie kursu.
Mhm.
Ciekawa jestem jak u Ciebie, czy Ty je też praktykowałaś?
Ja starałam się zawsze zrobić tą kryję zanim mieliśmy live'a i potem, potem niektóre z nich próbowałam, bo mi bardziej jakoś tak przypadły do gustu. Na początku w ogóle wiele tych kryi było trochę trudnych dla mnie i do dziś dnia niektóre są rzeczy, asany są trudniejsze dla mnie.
Mhm. Tak.
E, także w jakimś stopniu, nie wiem, przypadało mi do gustu większy, pewnej i tak trenowałam. Nie to, że każdą z nich, każdego modułu, ale niektóre z tych modułów powtarzałam, tak, definitywnie.
Czyli potem po kursie, jak się już skończyło to osiem tygodni, wracasz czasami do tego kursu, jak coś tak, czy na razie sobie...
Tak, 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 nie, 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 tak, definitywnie, dlatego że te pewne kryje, kryje jakoś mnie ciągną po prostu.
Mhm.
Także zdarza się, że, że do nich wracam. One są, że tak powiem, już całościowe.
No to super.
Te na, na YouTubie masz trochę takie krótsze, wszystkie te, te, te tam, tam, tam masz takie porządne, że tak powiem, długo <laughs> i porządne.
Tak, to jest prawda. Mhm. <laughs> Porządne.
I porządne. Znaczy chodzi mi o to, że są takie, że tak powiem, rozciągnięte bardziej w czasie.
Tak, tak, no.
One nie są takie, że tak powiem, quick fix, tylko takie
Tak.
Tak.
Już trzeba się dobrać do siebie porządnie, że tak powiem, żeby, no.
Dokładnie tak jest, bo na YouTubie wiadomo, że te kryje też są tak, żeby po prostu to jest taki pierwszy krok, kiedy my na YouTubie sobie y, zazwyczaj osoby znajdują jogę kundalini i jakby w to wchodzą, więc jakby na YouTubie były kryje, które trwają, wiesz, godzinę, to pewnie byłoby też,
Mm. Odstraszyłabyś wszystkich.
straszyłoby się.
<laughs>
Ale jak już się w to wejdzie i potem już jest na tym kursie, to warto zrobić jednak taką dłuższą praktykę, bo czujemy wtedy mocno to jeszcze mocniej.
Tak. Mm. Dokładnie, dokładnie właśnie.
Też na początku, a też na początku, jak jesteśmy w krótkich praktykach, to też jest fajne, bo to wtedy tego potrzebujemy, a potem wchodzimy w to głębiej i głębiej.
Mm.
Także tak. A powiedz mi jeszcze, mam ciekawa jestem też, czy zostałaś z jogą kundalini, czy tak na praktyka oprócz tego kursu, czy później też, nie wiem, robiłaś dalej praktyki, jakieś coś bardziej Cię interesowało, czy praktykujesz w ogóle jogę kundalini tak na co dzień?
Więc ja myślę, że ta, ten kurs Kundalini, Esencja jogi Kundalini da ci później też odpowiedź, do, czy chce się kontynuować te praktyki, czy nie. W moim przypadku definitywnie dał mi odpowiedź, że ja chciałam kontynuować to. E, także byłam chyba dwa sezony w Satnam Klubie. E, byłam również na tych wszystkich medytacjach sezonowych, co ty organizujesz. E, także kontynuuję, kontynuuję. Są oczywiście okresy, gdzie jestem bardziej intensywna, bardziej intensywnie kontynuuję jogę kundalini, ale sam, sam ten fakt, znaczy podczas tego roku, można ponad, ponad roku, wytworzyłam sobie już i rutynę, i jakąś dyscyplinę, że faktycznie codziennie rano zawsze coś robię. Nie zawsze są to kryje, czasami są to medytacje, ale dokładnie tak jak mówisz, że jak już się coś robi czterdzieści dni czy dziewięćdziesiąt dni, to gdzieś później człowieka ciągnie do tego, żeby to robić.
Tak.
Także już nie, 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 że tak powiem, nie zmuszam się do tego. Oczywiście są dni, kiedy, kiedy, kiedy jest, się robi coś może szybciej i nie ma się może tego czasu, a są ranki, kiedy, kiedy się potrzebuje tego i robi się dłużej, ale ta rutyna już siedzi, że tak powiem, w, w człowieku, tak.
<laughs> Tak. Tak, tak, ja wiem, ja to znam właśnie teraz, w tym momencie robię kryję, gdzie już tyle lat praktykuję jogę kundalini i medytuję i tak dalej, ale jakoś taki był okres czasu, kiedy nie robiłam czterdziestu dni kryi, to się przyznaję, o tym mówiłam ostatnio często, tylko po prostu kryję sobie robiłam taki, tak do, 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 jak czułam, a medytacje zawsze są takie czterdzieści, dziewięćdziesiąt albo nawet sto dwadzieścia dni.
Mm.
Natomiast teraz wróciłam do tego czasu, tak na początku, kiedy robię czterdzieści dni kryję. I to jest niesamowite, i do, i, ale też potrzebowałam pewnie tego, tej przerwy z kryją, żeby teraz poczuć to, że wow, jak mi tego brakowało i teraz dopiero czuję, jak to jest niesamowite, kiedy powtarzamy jednak, tak, tą kryję.
Mm. Mm.
Więc jestem tak samo w procesie, mimo że już tyle lat praktykuję, jak osoby, które są początkujące, bo cały czas coś nowego odkrywamy. Nie wiem, czy wiesz, Dorota, ale teraz w tej następnej se-, se-, edycji jesteście równie tak samo zaproszeni do tej edycji, więc osoby, które brały udział w poprzednich edycjach, zawsze mają dostęp do najnowszych materiałów.
Mm.
Znaczy materiały akurat w tym roku są te same, nie ma, nie ma tam jakichś takich rzeczy, ale wiadomo, że zawsze czy na live'ach.
Mm.
Ja zawsze mówię, że każdego, każdej, każdej edycji U mnie też się zmienia, więc też może być inny, inaczej przekaz, nie wiem, czegoś, na coś, na coś innego mogę być mocniejszy nacisk, więc jeżeli będziesz miała ochotę, to zapraszam Ciebie też na spotkania, bo oczywiście, tak jak mówię, macie dostęp do wszystkich edycji.
Hmm.
Co prawda ja wcześniej pytam się uczestników, dlatego że jeżeli ktoś nie ma ochoty, no to nie chcę tutaj Was tutaj zalewać mailami o spotkaniach i tak dalej, ale właśnie jest taka możliwość, że można sobie uczestniczyć też w tych spotkaniach na żywo. Także bardzo Ciebie zapraszam też na to.
Dziękuję.
Cieszę się bardzo, dziękuję Tobie bardzo, że zgodziłaś się opowiedzieć i spotkać. No to było takie też niesamowite, że jesteśmy tak blisko siebie, bo, a właśnie, tylko jeszcze jedną rzecz powiem też, bo ja też zauważyłam to, mieszkając w Kopenhadze, uczę właśnie w Satnam Klubie, czy na tych kursach online, bardzo często spotykam osoby na tych kursach, które nie tyle mieszkają w Polsce, co właśnie w całej, na całym świecie są. Więc pewnie też mi się tak pomyślałam sobie, że to też jest, my mieszkając sama tutaj w Kopenhadze sobie myślę, jak chcemy mieć jednak kontakt i czegoś nauczyć się i tak jakby ten nasz język, mimo że znamy język dobrze w tym kraju zazwyczaj, w którym mieszkamy, to jednak jest to jest nasz język no, serca, tak? Taki jakby nasz.
Dokładnie.
Więc jakby uczymy się czegoś nowego, tym bardziej w procesie, to to jest chyba też fajne, że można uczestniczyć, a wiadomo, że nie zawsze jesteśmy w stanie no, jechać do Polski na kursy. Więc tak pomyślałam sobie, że pewnie dlatego jest tyle uczestników z całego świata na tych naszych y, kursach. Że...
Nie wiem, gdzieś serce nasze jest chyba w Polsce, tak mi się wydaje, bo nie wiem, wiele rzeczy mi się wydaje, jakoś się dociera więcej we własnym języku.
Tak, dokładnie.
Nie jestem w stanie tego wytłumaczyć, ale ja się czasami tak zastanawiałam, że dlaczego nas ciągnie trochę tak do, do Polski, bo gdzieś jest nas, no, no źródło jest tutaj <laughs> chyba jednak w Polsce i, i stąd jest łatwo przyswoić sobie pewne rzeczy, tak?
Tak.
Tak mi się wydaje.
Dokładnie, tak, tak też myślę.
Mm.
No. Super, bardzo się cieszę. Dziękuję Tobie, Dorota.
Mm.
No i wszystkim Wam dziękuję.
Dziękuję. I polecam, polecam, polecam wszystkim ten, ten kurs, naprawdę daje, daje podstawy, daje fundament i odpowiedź, czy się chce kontynuować i być w podróży z jogą kundalini, czy też nie.
Tak, tak, tak.
Także jest warto.
Dokładnie. <laughs> Fajnie, dziękuję Tobie bardzo. Mam nadzieję do zobaczenia na naszych live'ach, na Esencji Jogi Kundalini, no i na innych praktykach, czy medytacji, czy w Satnam Klubie.
Dziękuję.
Dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.